To ja dzisiaj koło
Co ty teraz robisz? No Adaś.
Ale ja tylko z prawego mam przełapy. Lewy nie działa u mnie.
Z kim to grają?
A, to oczko, to się wiesz, kurwa, chcę być miły jeszcze na początku przed meczem.
No. Fajny teraz mam.
No, też junior, ty, zobaczymy. Dawid junior, zobaczymy, ty. Też tak niewygolone, nie wygoiły się. Trzeba było podejść. Ale dwie miały takie.
Szeroka, szeroka.
Będzie ją sprzedawał, ale wiesz czego?
Bo dopóki się nie wprowadzi, to nie sprzeda.
Nie.
To nie wejdzie.
To się
Nie, wiem, to
Tak, ale
Ale jeszcze ma na zaciągu, jeszcze nie ma otynkowanej. Tylko ona zaciągnięta została. Ale zaciągnięta. Asfalcie wprowadzi, to nie może stać chałupy swojej.
No dobra, ale ona jest sprzedana jest ta chałupa.
Artysta nie może, bo noga, ale już z tym jadę, mam tonę złomu załadowanego na busie białym i zestaw, słuchaj, młody rocznik, mały przebieg, 231 tysięcy i silnik 2 litry. I Urząd Skarbowy mi wycenił go na 20 tysięcy złotych po 2% musiałem 400 wzbogacenia zapłacić. No, a ja dałem 4000 Ryśkowi.
400 podatku?
Jak?
400 podatku.
No 2%. A z katalogu mnie ściągnęła, panie.
400 to jest 2%.
Z 200.
29?
No! Te busy tak chodzą. Byli my w Rzeszowie na giełdzie, chciałem go sprzedać, to 15 mi dał.
To
Jak?
W umowie się pisze mniej, ale do 60%. Do 60% się nie czepiają.
Nie, oni się wyśmiały, że my...
No właśnie, 60% wartości, to jest warte dwie dychy.
Amerykański.
12.
Od 60%
Rysiek
Leci, leci, kurwa.
sprzedał za 4000. Ale 1700 dołożyłem. 701 ubezpieczenie, 500 akumulator. Szukam 40. Piłę 500 kilometrów.
Tak. Kurwa nie wiem,
Mój za słaby samochód. I Krystynowego się obawiam, że może wsiąść.
ale też ma tylko tonę, kurwa.
Grzesiu, idziesz.
Jak?
Też ma tylko tonę.
Ja tira bierę.
No tylko co?
Pociągnik dwunapędowy z turem, z kabiną.
No to widzisz.
Co tu?
Ale moc! Chłopie, tylko nogę, ale nogę jakoś
Mostka Góreczny drugi i Rysiek chciał, ale on nie ma pieniędzy, jemu nie przywiezę. <laughs> Kurwa, dziennie mu płacił, 3 miesiące ma niepłacone.
Ale Porsche jeszcze ma, na sprzedaż.
Słuchaj, ubezpieczenia nie zapłaci. Jeszcze 2 lata i pół. Mówię, chuju, zdechniesz pod płotem, nie będziesz miał na trumnę.
Jeszcze Porsche jest do sprzedania.
Łapał, dobrze.
Nie ustaw się w kolejkę. Komornik.
Słuchaj, chodził na Śląsk do szkoły górniczej, do zawodówki.
On był.
No i bagarował.
To.
Rysiek. I dyplomu mu nie dali. Ukończenia szkoły zawodowej. Wypierdolił do Francji.
No, to nie ma.
Nie ma zawodówki, nie ma papieru, ma tylko kurs samochodowy na samochody. Nie ma traktora. Załatwiła mi 4 z Warszawy 400 zł do mojej renty emerytury.
Ukrainkę na raz.
Tak?
No. Załatwiła mi 500 plus. Opiekuńczy 222. Już podam 2000. I 2 dorobię na handel.
I Maćka ma chałupę przecież.
Ty sobie kupisz Porsche albo
Wyjebał starego, przecież stary
Idź, jemu nawet złotówki nie.
kupisz.
Wygnał mnie z mieszkania, Leszek gada, wyproś go z mieszkania, jak nie to wzywaj policję.
A golasa
2 tygodnie temu, bo mu prawdę powiedziałem.
Tak, tak.
Kurwa i nie przegra to z nami.
Kupiłem przyczepę zbierającą od Haliny Pikułowej 3 lata temu za 1500 zł.
W każdym meczu. Nie, oni się
Nająłem Mirskiego, kupiłem Boscha, 4 tarcze i pociął to za stówkę za jeden
Tak?
Sam na sam.
dzień. A Rysiek gada, 500 zł mogę ci dać. A żurawie dały 3000. Paweł ma zakaz mu tankować.
Dwa
Po podstawówce je nie ma żadnych uprawnień. Kazał złom rozładować i niczego z domu nie sprzedawać. A po 16 latach rozwodu ja za rentę 500 plus załatwiłem jeszcze 22 opiekuńczych, brałem kredyty, wszystkie moje.
Kamil sam jest.
Przyczepka zielona, jednoosiowa, jest dziad. W trakcie małżeństwa to jest wspólna i magnetowid czterogłowicowy Panasonic na Śląsku kupił. To jest wspólne. Tyle ma Irka.
Aha.
Wszystko bierze.
On jest twój.
35 tysięcy bierze. Za barany mu 6 tysięcy.
Brawo, Andrew.
Ile masz tych baranów?
Co?
Ile masz tych baranów?
11. Do Bieszczad, do restauracji jadą na kebaba.
Janek tam kameruje na HD, kurwa, zobaczy będzie.
Dobrze, nie do stalowej kieszeni, nie?
Ale to trzeba się umieć ustawić. Ale jagnięcie musi mieć 21 kilo co najmniej i 15 zł za kilo
Żeby zabić?
Panowie, wracamy.
mi płacą, czyli 3 stówki.
Do jednego, małego.
A za starą matkę było 350, a teraz dawają 500.
No.
Ta, 6 tysięcy mam za 2 miesiące.
Kamil, twoja.
Za 5 lat w Jarocinie nie będzie nic. Nic. Nie płacimy spółki, nie płacimy podatku.
Ile masz półkę teraz zapłacę?
Po co? Ja 4 lata nie płacę. 11 lat. Zwolniłem Małka, zwolniłem Nyca.
W zależności ile podleci do naszego.
A kto sołtysa wygryzł jak nie ja?
No tak.
Poszedłem do gminy i powiedziałem.
No kurwa, nie to kurwa, głosowanie.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Nieważne.
Wybory nieważne, bo lewe głosy były, obce osoby na zebraniu. I kurwa, wójt się tak nerwował, Że zrobił drogę, wybory urzędka i całym Jarocinom powiesił na płocie.
Co kurwa tam szukasz?
Tamten koniec nie wiedział, a na drugie spotkanie przyszli wszyscy.
To żółty, to nie.
Tam chuju czerwoną miałeś dać, kurwa!
Poniedziałek Krystian mnie woził, to niska na... Gada tak, wójt napisał ogłoszenie. Przyjmę dzielnicowego na teren gminy Jarocin.
Wysokościowe mam.
I za jakiś czas zgłosił się cieśla z domu starego.
Uważaj!
On bratu dał wysoki mandat.
Nic się nie stało.
Mają dwóch ludzi i kamieniami mu wytłukły wszystkie szyby.
Uważaj na bramkę tam!
Drugi też wtedy na
Podania, podania!
To nie wyszedł już z Murana. Ten
Byłem u spowiedzi.
Kurwa, przy bramce podania.
I spowiadam się, a ksiądz gada, pan uprawia seks z małżonką po rozwodzie. Mówię, nie, mam owce, jeżdżę do Kalinko, do Rozwadowa, do Łopitu. A on gada, nie dam panu rozgrzeszenia i ani komunii. A ja dobranoc i poszedłem. Nie powiedziałem za dobranoc. Poszedłem. Księdza. A to Jaśka się dorobiła i Zbyszek. One już mają renty, emerytury.
Nad zalewem by się siedziało fajnie.
Kogo? Gdzież, jak nie ma, co ty tam pierdolisz? Jak nie ma, jest pyrka. Bo z 11 jest, tylko po to.
Słyszałem, że wójt kibel nowy nam kupił za 7,5 złotych.
30 listopada w Andrzej gramy
Wywieź mnie i wyrób i gadam tak. Słuchaj, lepiej kibel, ale bez drzwi. I je pełny, nie ma go wywieźć.
Sofcik, brawo Sofcik, brawo! Wygrałeś to!
No, dobra.
Gol! Jakby za bardzo podał, bo wiecie w prawo.
Ale kurwa no.
To był się dalon, żeby nie gol. Ja już czułem, że piwo otworzę.
Już się gąską.
Ja już czułem, że piwo otworzę.
Się kurwa z gąską piłka ładowałem.
Tego ruskiego z kabiną Łukasz Walczak No, ale z wymówieniem, że jak będzie chciał.
Tak?
Pipen może sobie piwo otworzyć. O, jest. O tak, kurwa. Dziękuję, chłopaki.
To wszystko odwodnił, kurde.
Teraz to będzie.
Dwóch. Co? I to nie ma żadnego. Nie jest. Chudy. Chudy, to nie jest zaraz. To nie jest nie. Nie. Dlaczego ja nasi się koszulki mają nasi się grają nami.
No.
W Barcelonie nie wiem, w Barcelonie nie wiem.
Zablokuje, kurwa.
Mały. Nie, ale
Co jedzie ta kiedy na Warszawę jeszcze?
W maju.
Kiedy?
Maju. W maju.
Pyrek, już wejdź do środka tutaj. Nie szukujcie jego pozycji.
Aresztowanie przywiózł zaś.
Co kolego?
Gdzieś tam do pana dziwna, czy nie?
Co?
Boi się o rower, bo zabierze.
Strzałem idziesz! Kurwa. Lewa!
Kurwa.
Dobrze, panowie, dobrze, brawo, brawo. Ogarnięte, brawo.
Plecy masz, plecy!
Plecy! Brawo, panowie, brawo!
Olchy się
No to
Jedziemy, jedziemy! 17 mamy po lewej.
Gospodarka komunalna zakłada kostkę brukową i
Ładuj ją, kurwa, no!
Jesteś! Kończysz! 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 Brawo!
Szybko, bo nie zdąży rzucić piwa.
Jarocinie zero
Ale kurwa, ja tylko... Brawo, panowie!
Co? Gdzie gorąco była promocja?
Adaś, dlaczego ja muszę na jednego chłopa?
Napastnik gra?
Kamil! Nie dał rady.
Dobra.
Pięknie!
Super
Nie daj!
Obrońca jest dobry, nie?
Kurwa, ja nie wiem, gdzie mieliśmy. Kurwa, ja trzeba, jest, idziemy na gola.
Patrz, strzeli.
Oho!
Jest!
Ja!
Był, przeproś. Przeproś.
Dalsze życie.
Cicho, cicho. Brawo, brawo.
Ile będzie? 1 stopień ciepła, 0.
Niby 5 ten rano.
Nie te numery
5. Ale
No wiatr ma.
został.
teraz upadł.
Wiatr nie jest.
Złapał, złapał, złapał. Brawo.
Nie, nie, nie odpuszczamy! Do przodu, do przodu! Dobić i zamknąć mecz! Pierwszym kurwa.
Kiedyś grał, nikt nie chodził.
Sławek,
Nie, za długi dzień jest każdy.
Jestem w stanie.
Jest ciemno jeszcze było, to
Wiesz, chodzi mi o to, że czasami widzisz dwie piłki. No, cały czas i dwóch zawodników.
Nikogo widać?
Mogę być
Nie mam pan. Mogę, no.
Grzesiu, Grzesiu, nie, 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 nie. Jest zajebiście, jest zajebiście. Do tyłu, ładuj!
Dobrze.
Jest! Kurwa, mówiłem! Jest, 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 jest!
Ma dziewiątkę ma na plecach, no
Jest! Grzesiu, mówiłem? Jest! Ty się kurwa nie przejmuj, jest!
To nie, jedne mają, drugie nie mają. Dalej. A jeszcze ta epidemia była, to
Jeszcze dwa, bo wujka piątkę dołoży.
Nie, nie było do cholery.
Bramka
Było jeszcze Baruch prowadził.
Po co on wychodzi?
Ten co grał prowadził.
Dobrze, brawo!
Ten Baruch prowadził. Sebastianem.
Nasza, nasza, nasza!
Dobrze.
Na drugą stronę.
Piwa.
Jak dały, to trzeba się napić.
No tak.
To jest 2-1?
3-0.
<laughs> Nie, jeszcze kierunków nie pomyliłem.
No chyba tak. No. Ale za kogo?
Będzie 1-2 stopni tylko.
Za 10 minut, a i po chuj teraz puszczać.
Mają. Grają, no jak nie? Grają. Wcześniej albo później grają. Oni tam na tym drugim boisku grają. No zaraz tam już jak z przodu jest. Jak jedziesz, to tak jest w prawo.
Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu! Jest! Grzegorz! Brawo ty! Brawo ty!
3-1.
Grzesiu, brawo ty!
3-1, tak? Chyba 2.
Nie, dwa nie.
Brawo ty!
Trzy było.
Grzesiu, dzięki!
Jeszcze po jednemu. Chciał jednego, jeszcze on po jednemu chciał.
No po jednemu.
Ale potrzebowałem jeszcze jednego do tego. Bo na chuj teraz ładnie. Jeszcze tyle czasu jest, kurwa,
Samochód, ale tu nie ma w samochodzie by było ciepło siedzieć obcego.
No.
Dobrze.
To nie ładuje na to. No. Tu jeszcze jeden będzie, nie? A dobra, tam dwóch będzie. Te.
Adam, ja widzę dwie trzynastki, dwie piętnastki, dwie ósemki. A ja wiem, że masz siwy, więc to jest ja. Ale
Daj ładunek na tego.
Jest! Jest!
Tak, jest!
Jest! Jest! Jest! Jest! Jest! Jest! Brawo!
Teraz już o 5 będzie.
Dobra,
Je?
Brawo my!
Gol. A to jeszcze 15 minut.
No to może piątego dać.
To już jest piąty.
Nie, 4.
20 minut.
Tak. Ja rachunek.
Nie, ona mnie chałupę i postawił to. Ona mieszka na tym babulach drugi.
No bo gdzie tyle goli można stracić rachunek?
Pójdzie strzelają, nie?
Nie ma, a nie 5-1.
Nie daj, nie daj!
O!
Brawo, brawo!
No.
A to jedzie się, wakacje już nie?
Nie! Kończ to, kończ to! Jest! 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 Wiedziałem, że będzie!
To się Elektryk.
Jest!
To 4 było, nie?
Ile byście?
Brawo ty!
Jedną sztukę już.
Kotlik chce kupić wszystko ode mnie.
Tak?
40.
Bramki, bo potem może być tak, że wiesz.
Sprzedaj. Dobrze mówię.
Jedną bramkę tak mieli
No to 4.
Brawo panowie!
To 4 miał, nie?
Kotlik tam wszystko może.
Jedną bramkę było.
To 4 miał, nie?
Ile jeszcze? Jeszcze 15? Więcej było.
Znaczy jeden chłopak z Kucharczyka był żonaty, taki mały, to on też był lachą.
No. No ty.
Stalowej mieszkają przecież, taki mały, gruby.
No, to mleko woziła, córkę.
O, to on też był lachą, ten Wonka.
No, rzeczywiście.
Tak, to ma
Oho, pa.
Wyrównany, spokojnie, Tadek, wygramy.
No.
6-0.
W Nisku mieszkałem, tam w tych nowych blokach, bo ja jeździłem autobusem.
Twoja.
To... No. No. No rzeczywiście też lata.
Wtedy dla gdzieś to nie, tak no.
Zawsze do głowy.
Sprawdzian, sprawdzian. Challenge.
Oho, patrz, jest.
Kurwa dał.
Dobrze to daje.